No i najszybciej, najszybciej, najszybciej. Dobra, a teraz cisza. Cisza teraz, Kuba. Cisza. Teraz tu wpadnie piłeczka i tak musimy ze sobą współpracować, żeby piłeczka wpadła do środeczka. Dobrze?
A nie za.
A nie za, właśnie. Poprosimy.
Nie, o tak, żeby, żeby...
Uwaga, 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 uwaga. Delikatnie, delikatnie, Sebastianku. No, no, żeby chociaż... Opa, opa.
Prawie było.
O, już było! Było, już jest.
A pani widziała już.
Dobrze, jeszcze raz poprosimy. No, jeszcze raz.
Na czerwonym.
A teraz słuchajcie.
Ale na górze.
Dzieci, które siedzą na kolorze zielonym, na trzy, cztery lecą do małpiego gaju i zjeżdżają na zielonej zjeżdżalni. Kto pierwszy? Sebastian, siedzisz na zielonym. Adaś, na zielonym. Bieg. Tutaj na górę wchodzimy. Na górę wchodzimy. Szybko.
Ja sam polec.
Szybko.
Szybko! Szybko!
Szybko, szybko. Szybko. Proszę, na miejsce biegnij, na miejsce biegnij. I siadaj na swoje miejsce. Szybciutko. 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 Dzieci, które siedzą na kolorze jakim? Żółtym, przyniosą mi trzy piłeczki z basenu koloru żółtego. Raz, liczę do pięciu. Dwa, trzy,
Szybciej, szybko! Ale wszyscy no bo tak zazwyczaj jest tak, że...
trzy i pół. O nie! Cztery. Proszę mi siadać na basenie.
No nie, nie
Ja, no dobrze, dobrze. No są trzy piłeczki, bardzo ładnie.
Ale jedna jest czerwona.
No nie szkodzi, ale więcej jest żółtych niż czerwonych. No dobrze. Nie, na kolorze czerwonym przebiegną małpi gaj dwa razy i zjeż- zjadą z czerwonej zjeżdżalni.
Czerwony?
Tak.
O,
Dziewczyny, szybko!
szybko!
Jedna górą, druga dołem!
Gabrysia, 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 Gabrysia.
Chodź, Kasperku. Szybciutko, czekamy, czekamy! Osoby, które siedzą na kolorze fioletowym i pomarańczowym, przyniosą mi dwie piłeczki koloru kolorowego z basenu.
Tak, Kuba, tak, szybciej Kuba! Kuba, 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 Kuba!
Wszyscy Byliście fantastyczni i wszyscy dostaniecie nagrodę.
No. Póki co Ola wygrałem. Co powiesz na takiego sypciora?
Już poczekaj, babcia da pieniądze.
Tak, a co powiesz na mnie? Na mnie? I na mnie! Ja właśnie był, ja byłam z ciebie dumna.
Jeden. Proszę.
Mama!
Proszę.
Widzisz?
No proszę.
Aha.
Podnosimy, naprężamy. I ile Gabi ma lat?
Pięć.
No to tyle razy podrzucamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz naprężamy chustę, naprężamy mocno.
I przez tą dziurę.
Gabi, przejdź dookoła.
Jak?
Normalnie, o właśnie tak.
Normalnie.
No. Ślicznie. No i teraz, i teraz powolutku opuszczamy Gabi na dół.
Trzymaj, kochanie. Trzymaj, trzymaj, bo musimy pomalutku.
Proszę bardzo.
Fajnie było, co nie, Gabrysia?
A teraz dzieci niech poszaleją trochę przed tortem. Na małpim gaju.